Bardzo trudno jest wykonać w tym momencie czarnym ruch, który niczego nie podstawia. Dla przykładu, jeżeli czarne zagrają goniec E7, no to w tym momencie wjeżdżamy z typowym motywem taktycznym E5 i na tym polega cała frajda, że możemy sobie po prostu tego gońca w dobrym momencie otworzyć i czarne już w tym momencie są skazane na stratę materiału. Goniec G2, nie odbijamy tego gońca. Uwaga, w szachach bicia nie są przymusowe. Wtrącone posunięcie to jest to, na czym można czesać, po prostu golić rywali do bólu. E bije F6. W tym momencie czarne mają dwa gońce pod biciem, no i życzę powodzenia, żeby sobie to dobrze policzyć. Goniec bije wieżę, wydaje się logiczne posunięcie, my bijemy gońca. Oba hetmany pod biciem, natomiast czarne mają ten problem, że my jeszcze zdążymy zbić białopolowego gońca, a czarne w najlepszym wypadku tylko i wyłącznie pioneczka. Bicie hetmana z promocją, czarne oczywiście to muszą zbić, my bijemy gońca i mamy bardzo przyjemną przewagę. Oprócz tego, że mamy dwie lekkie figury za wieżę i pionka, co już w tym momencie daje nam fajne opcje, no to jeszcze mamy te figury dużo bardziej aktywne i możliwość bardzo łatwego grania na skrzydle hetmańskim z próbą podważenia, osłabienia struktury pionkowej rywala na tej części stołu.